Cześć kochani, witam w Cine Jerze. Dzisiaj mam okazję zająć się czymś, co zaprzątało mi głowę od dłuższego czasu. Chodzi mi po głowie taki pomysł, żeby spisać wszystkie możliwe błędy, które popełniają początkujący fotografowie, ale także ci, którzy robią to od bardzo dawna. Dlatego dzisiaj omówimy 5 najczęściej popełnianych błędów przy fotografii krajobrazowej. Zapraszam. Zanim zaczniemy, chciałbym tylko wspomnieć, że jeśli interesują Cię filmy takie jak ten, kliknij subskrybuj poniżej, a jeśli już tam jesteś, przy okazji zostaw komentarz. Możesz też wesprzeć tworzenie tych filmów, dołączając do społeczności Cinejery. Jeśli zdarzyło Ci się oglądać chociaż jeden z moich live'ów na temat krytyki zdjęć moich widzów, wiesz na pewno, że jest pewien zestaw rzeczy, które dość często wymieniam podczas właśnie tej krytyki. Jedną z tych rzeczy są zbieżne i rozbieżne linie pionowe. Tak zwane trzymanie pionu jest oczywiście absolutnie niezbędną techniką przy fotografii krajobrazowej. Jest tak dlatego, że bardzo duża część zdjęć właśnie krajobrazowych zawiera elementy jak drzewa, słupy, budynki, które oczywiście mają bardzo dużo pionowych podłużnych linii. Robiąc zdjęcie, docelowo musisz kierować się liniami pionowymi, ponieważ jeśli źle ustawisz aparat, to te linie będą się właśnie zjeżdżać lub rozjeżdżać. Fotografując drzewa lub budynki, zauważysz, że zawierają one w sobie bardzo dużą ilość linii pionowych, które są niezwykle ważne dla utrzymania równowagi zdjęcia. Najczęściej zauważysz, że Twoje linie pionowe zjeżdżają się lub rozjeżdżają u góry zdjęcia lub czasem u dołu, w zależności od tego oczywiście, jak to zdjęcie robisz, przy użyciu szerokokątnego obiektywu takiego jak ta 20. To jest Sigma 20 mm 1.4. Takie szerokie obiektywy jak ten wprowadzają dodatkowe problemy przy fotografii krajobrazowej, ponieważ wykrzywiają wszystko, co jest blisko krawędzi zdjęcia, a konkretnie wszystko, co jest pionowe przy krawędzi zdjęcia. Jest to oczywiście spowodowane kształtem soczewki na tym obiektywie i bardzo trudno jest uniknąć takiego właśnie zniekształcenia zdjęcia, ale jest coś, co możemy zrobić, aby te linie nie rozbiegały się, ani nie zbiegały na naszym zdjęciu, a mianowicie ustawić aparat w odpowiedniej pozycji. Zauważ, że zazwyczaj, kiedy fotografujesz rzeczy, które są bardzo wysokie, pionowe, jak drzewa czy budynki, stoisz dość blisko tych właśnie przedmiotów. W takim wypadku oczywiście aparat będzie ustawiony lekko do góry pod kątem, żeby chwycić górę tego budynku, dach tego budynku, czy powiedzmy koronę drzew. Takie ustawienie aparatu oczywiście prowadzi najwięcej problemów w lesie, gdzie mamy do czynienia z dużą ilością pionowych linii, które się oczywiście powiedzmy wizualnie zbiegają u szczytu lasu czy w koronie drzew. Ale oczywiście chcemy uchwycić całe te drzewa. Co możemy więc zrobić, żeby wyprostować nasze drzewa i jak to zrobić podczas robienia zdjęcia, żeby nie wyglądało to zdjęcie aż tak wykrzywione. A więc pierwszą rzeczą, którą możesz zrobić, to oczywiście troszkę się cofnąć, co Ci pozwoli na to, że z takiego ustawienia obiektywu możesz ustawić go w linii poziomej czy równoległej do podłoża, na którym stoisz. Jeśli to możliwe, to się jak najbardziej cofnij do tyłu, żeby więcej uchwycić tych koron drzew, jeśli o nie Ci właśnie chodzi. Jeśli nie zależy Ci na koronach drzew, to oczywiście po prostu wyprostuj aparat i sfotografuj w ten sposób. Wtedy jakby linie są prawie że gwarantowane, że będą w miarę proste, powiedzmy, nie będą się zbiegać ani u góry, ani u dołu, czego chcesz właśnie uniknąć. Drugim sposobem jest oczywiście użycie obiektywu, który nie jest szerokokątny, jeśli masz taką możliwość. Myślę tu oczywiście o obiektywach takich 30-35 mm i węższych, czyli po prostu liczba idzie w górę 50-80 mm, co oczywiście wymusza jeszcze większy odstęp od kadru, który chcesz uzyskać. Im wyższa liczba ogniskowa czy wyższa liczba milimetrów na obiektywie, tym bardziej musisz się cofnąć, aby uchwycić to samo zdjęcie czy ten sam kadr. Jeśli jest już za późno i nie jesteś w stanie zrobić zdjęcia poprawnie za pierwszym razem, czy poprawić tego zdjęcia robiąc drugie w innym ustawieniu aparatu, czy po prostu cofając się od swojego kadru, to oczywiście możesz użyć w postprodukcji Lightrooma czy też Photoshopa, ale to pokażę Ci innym razem. Oczywiście jak najbardziej jako wybór artystyczny możesz spokojnie użyć szerokiego obiektywu i zrobić zdjęcie, które będzie ekstremalnie pokazywać właśnie zbieganie się tych wszystkich linii pionowych do jednego punktu. Na przykład jeśli chcesz pokazać, że ktoś jest malutki i to jest jego perspektywa, powiedzmy, albo odwrotnie, chcesz pokazać, że coś jest wielkiego i patrzy w dół na coś małego, wtedy znowu używamy szerokiego obiektywu i patrzymy z góry na jakieś mniejsze przedmioty. Ale jeśli nie jest to taki wypadek, jeśli nie jest to Twój wybór artystyczny i chcesz osiągnąć zdjęcie, które jest prawdziwe, które wygląda jak prawdziwe, które odwzorowuje naturę najbardziej jak to możliwe, to bardzo polecam właśnie trzymanie się pionowych i prostych pionowych linii na zdjęciach. Drugą rzeczą na mojej liście jest oczywiście krzywy horyzont. Jest to coś, co rzuca się w oczy każdemu, kto ogląda zdjęcia, zwłaszcza amatorskie zdjęcia krajobrazowe. Jest to oczywiście coś, co widzimy natychmiast przy pierwszym spojrzeniu na zdjęcie, dlatego że nasze oczy czy nasza głowa cała jest tak ustabilizowana, że przynajmniej większość czasu spędzamy właśnie w pionowej, idealnie pionowej pozycji i wszystko, co mamy przed sobą, jakby nasz mózg odbiera właśnie jako takie proporcjonalne i ułożone do poziomu, a przynajmniej nasza głowa stara się jakby dopasować do tego poziomu, zwłaszcza jeśli chodzi o właśnie horyzont, który jest zazwyczaj najbardziej widoczny na zdjęciu krajobrazowym, ponieważ wszystko idzie jakby wzdłuż tej jednej poziomej, szerokiej linii. Czy to są góry, czy to są jeziora, zwłaszcza jeśli to jest woda, to bardzo wtedy widać właśnie równość tego horyzontu. Osobiście jestem zdania, że nie wystarczy ustawić aparatu idealnie równo podczas fotografowania. Myślę, że warto też później w postprodukcji też jednocześnie poprawić minimalnie to, co nie jest idealne, czy to, co nie jest doskonale równe. Niezależnie od tego, czy masz dostęp do postprodukcji w postaci Photoshopa czy Lightrooma, jak najbardziej staraj się zawsze ułożyć ten horyzont idealnie równo, idealnie w poziomie, dlatego że to jest coś, co każdy zauważy, niezależnie od poziomu zaawansowania fotografii, jest to coś, co każdy z Twoich widzów, czy każda osoba oglądająca Twoje zdjęcia zauważy w pierwszej kolejności. Nawet jeśli będzie minimalna różnica, ktoś to zauważy. Naprawdę to się bardzo rzuca w oczy, zwłaszcza na zdjęciach, które są w miarę puste, które mają po prostu większe przestrzenie, gdzie łatwo zauważyć właśnie równość tego horyzontu. Trzecim bardzo częstym błędem przy fotografii krajobrazowej jest brak cierpliwości. Jest to zwłaszcza widoczne przy zdjęciach amatorskich, dlatego że młodzi czy nowi fotografowie chcą jak najszybciej strzelić fotkę, iść w inne miejsce i strzelić coś innego, a czasem wystarczy dosłownie 3 do 5 minut, nawet kilka sekund czasem, aby ktoś czy coś zniknęło z naszego kadru. Podróżując, bardzo często spotykam się z tym, że w moim kadrze znajdują się ludzie, samochody czy inne pojazdy, które po prostu zaśmiecają mój kadr. Oczywiście są sytuacje, kiedy chcesz mieć tych ludzi czy pojazdy w kadrze, na przykład przy fotografii miejskiej, ale zazwyczaj to, co fotografujemy, jest jakimś przekazem, jest jakąś myślą, którą chcemy przekazać tym właśnie zdjęciem. Bardzo często ktoś, powiedzmy, z pomarańczowym plecakiem przebiegający przez nasze zdjęcie kompletnie zniszczy zamysł zdjęcia, zwłaszcza kiedy właśnie planujemy zrobić zdjęcie na przykład czarno-białe, czy w sepii, czy ogólnie jakieś monochromatyczne zdjęcie w starym stylu. Wtedy kolorowe części zdjęcia bardzo odstają, a samochody, które są bardzo nowoczesne, jak na te czasy, przynajmniej teraz, zazwyczaj psują zdjęcia, które mają pokazać właśnie na przykład starość uliczki, ewentualnie jakiegoś kościółka, czy po prostu naturę, która zazwyczaj nie ma <laughs> samochodów czy pojazdów gdzieś pomiędzy drzewami. Także dobrze jest zaczekać kilka sekund, aż powiedzmy coś w tle się odsunie, przejedzie, czy po prostu ktoś idąc na przykład z pieskiem na spacer przejdzie przed naszym obiektywem. Nie musimy robić zdjęcia w tym konkretnym momencie, no chyba że to jest coś, co nam ucieknie sprzed obiektywu. Sytuacje, w których mamy bardzo mało czasu, żeby zrobić zdjęcie, są raczej rzadkie, zazwyczaj spotykane tylko raczej w makro, ewentualnie w fotografowaniu żywej natury czy zwierząt ogólnie mówiąc. Więc jeśli tego nie robisz, jeśli fotografujesz po prostu widok czy krajobraz powiedzmy, ewentualnie jakieś widoki miejskie, po prostu zaczekaj te kilka sekund czy minut, aby to, co Ci przeszkadza w zdjęciu, to, co zepsuje Twój zamysł zdjęcia, Twój piękny kadr, po prostu zniknie, rozejdzie się. Uwierz mi, że o wiele lepiej i łatwiej jest po prostu zaczekać kilka sekund na to, żeby ktoś się odsunął, niż później w Photoshopie czy w Illustratorze usuwać te właśnie części zdjęcia, ponieważ często są tak duże, że bardzo trudno jest właśnie usunąć coś, co nam przeszkadza. A więc pamiętaj, żeby mieć cierpliwość do swojej fotografii. To jest bardzo ważne, niezależnie od tego, co fotografujesz. Czwarty błąd dość ściśle wiąże się z punktem trzecim tej listy, a mianowicie jest to zbyt szeroki kadr. Nie chodzi mi oczywiście o to, że za duże zdjęcia robisz, ewentualnie, że za dużo ujmujesz na zdjęciu. Chodzi o to, że bardzo często na zdjęciach spotykam części, które po prostu nie wprowadzają nic nowego w zdjęcie. Bardzo często zdarza się tak, że na zdjęciach powiedzmy nieba i wody górna ćwiartka zawiera po prostu powtórzenie drugiej ćwiartki, czyli innymi słowy, nie wprowadza nic nowego w zdjęcie. To samo jeśli chodzi o wodę. Woda zazwyczaj jest identyczna, niezależnie od tego, jak daleko jest od obiektywu, a więc możesz spokojnie część tej wody wyciąć i jakby zmniejszyć kadr. Na przykład w sytuacjach, kiedy fotografujesz powiedzmy łódkę czy wyspę, ewentualnie jakąś roślinę na wodzie lub zwierzę, jakąś kaczkę powiedzmy, to właśnie nadmiar tego kadru powoduje to, że zdjęcie staje się nudne, ponieważ główna część zdjęcia jest niewielka, zajmuje mały procent zdjęcia, a części, które są dookoła kadru, jakby nie wprowadzają właśnie nic nowego, nie mają nowych informacji w zdjęciu. Więc żeby utrzymać ciekawość i uwagę widza oglądającego Twoje zdjęcia, pilnuj, aby nie było powtarzających się części, żeby nie było jakby nudnych kawałków zdjęcia czy pustych kawałków zdjęcia, które nie wprowadzają nic nowego pod względem informacji do Twojego zdjęcia. Oczywiście zdarzają się fotografie typu minimalistycznego, czyli takie, które mają powiedzmy jeden główny przedmiot na zdjęciu, czy jeden plan główny, gdzie znajduje się jakiś niewielki przedmiot, a reszta zdjęcia wypełniona jest po prostu pustą, negatywną przestrzenią, która nie wprowadza nic w zdjęcie. Ale w takich sytuacjach ta pusta przestrzeń jest używana do tego, żeby skierować wzrok widza właśnie na punkt, który jest najważniejszy. Jeśli nie uprawiasz fotografii minimalistycznej, jak najbardziej staraj się wypełnić ten kadr tylko wartościowymi częściami widoku.
Piąty punkt na mojej liście jest jakby uzupełnieniem punktu czwartego i właściwie całej listy, ponieważ jest to brak tematu przewodniego zdjęcia. Ten problem najczęściej spotykam przy ocenianiu zdjęć krajobrazowych oraz miejskich, dlatego że bardzo często dzieje się na nich tak dużo, że ciężko określić, co jest głównym planem zdjęcia. A więc ten punkt piąty jest jakby przeciwieństwem punktu czwartego, jednocześnie go uzupełnia, ponieważ w punkcie czwartym mówiłem, że kiedy na zdjęciu dzieje się zbyt mało, musisz go obciąć, żeby się działo troszkę więcej, ale kiedy nie masz nic, co jakby pełni funkcję tego głównego kadru, czy jakby myśli przewodniej na zdjęciu, a dzieje się na nim bardzo dużo, no to wtedy mam do czynienia właśnie z czymś odwrotnym do punktu czwartego, czyli za dużo informacji na zdjęciu, co sprawia, że automatycznie zdjęcie staje się nieinteresujące, ponieważ ciężko skupić się na jednej rzeczy. Tutaj oczywiście mamy znowu kilka sposobów rozwiązania tego problemu. Pierwszym, najbardziej oczywistym jest użycie głębi, czyli po prostu zmniejszenie wartości f do liczby powiedzmy 1,5, 2,2, 2,8. Wtedy rozmyjemy tło i jakby plan pomiędzy naszym modelem czy głównym punktem zdjęcia a obiektywem, co sprawi, że duża część zdjęcia się po prostu rozmyje i w ten sposób jakby usuniemy niepotrzebne szczegóły, które normalnie rozpraszają widza, rozpraszają oko i sprawiają, że nie da się skupić na jednej części zdjęcia, która jest bardzo ważna dla nas. Drugim sposobem, równie łatwym, jest oczywiście podejście bliżej do rzeczy, którą fotografujemy, dlatego że wtedy automatycznie obetniemy krawędzie zdjęcia, po prostu zbliżając się do tego obiektu i sprawiając, że jest on bardziej wyeksponowany, a dookoła mamy mniej rzeczy, które rozpraszają oko. A więc reasumując, dwa pierwsze błędy czy punkty tej listy mówią o symetrii zdjęcia i ustawieniu aparatu w taki sposób, żeby wszystko wyglądało naturalnie, równo i przyjemnie dla oka. Podczas gdy kolejne trzy punkty pokazują, że to, co znajduje się w kadrze, jest bardzo ważne i nie musimy strzelać zdjęć na oślep jakby. Musimy skupić na tym, żeby wiedzieć dokładnie, co chcemy uchwycić, w jakim momencie i co jest dookoła, co jest w tle naszego modela czy przedmiotu, który fotografujemy. Najprościej mówiąc, te trzy ostatnie punkty to jakby sztuka utrzymania balansu pomiędzy nudą na zdjęciu a zbyt dużą ilością informacji, czy zbyt dużą ilością przekazu. Aby robić dobre zdjęcia, musisz niejako połączyć te dwie połówki działania i tworzyć takie zdjęcia, które jednocześnie nie są nudne, ale też mają przekaz łatwy w odczytaniu. A więc oto właśnie tych 5 najczęściej popełnianych błędów przy fotografii krajobrazowej. Jeśli masz więcej pomysłów na tego typu listy, jak najbardziej daj mi znać w komentarzach poniżej.
I oczywiście napisz, czy i Ty popełniasz te błędy podczas swojej fotografii. Mam nadzieję, że udało mi się nauczyć się czegoś w tym filmie. Myślę, że będzie ich o wiele więcej, dlatego że tych błędów jest ogromna ilość i w jednym nie jestem w stanie wszystkiego zawrzeć. Jeśli chcesz, abym ocenił i Twoje zdjęcia, zapraszam Cię na live'a w piątek lub w niedzielę o godzinie 19. Mamy każdego tygodnia taką właśnie transmisję na żywo, w której spotykamy się razem i ja omawiam zdjęcia widzów. Możesz oczywiście po prostu wpaść i oglądać właśnie to, jak oceniam czyjeś zdjęcia. Niekoniecznie musisz wysyłać swoje. Na dzisiaj wystarczy. My widzimy się w kolejnym filmie, a Ty nie przestawaj tworzyć i eksperymentować. Cześć!